Porozmawiajmy o CanLocku. Zabezpieczenie naszego auta to priorytet. Dlatego przedstawiamy Wam CANLOCK, najnowocześniejsza forma zabezpieczenia naszego samochodu przeciwko kradzieżom. CANLOCK to cyfrowy immobilizer, który integruje się z naszą magistralą CAN, dzięki czemu złodziej nie jest w stanie ruszyć naszym samochodem. Co to oznacza? Że nawet jeżeli dostanie się do wnętrza naszego samochodu, nie będzie w stanie go odpalić bez uprzedniej autoryzacji. Zacznijmy od modelu Comfort, który stanowi podstawowe zabezpieczenie naszego samochodu poprzez autoryzację kodem PIN, aplikacji mobilnej lub breloka z systemem Bluetooth. Urządzenie nie emituje żadnych sygnałów radiowych, przez co zdecydowanie to utrudnia pracę złodziei. CANLOCK wersja Premium. Wersja Premium posiada te same funkcje co wersja Comfort, a dodatkowo wyposażona jest w syrenę alarmową lub fabryczny klakson. W przypadku kradzieży samochodu auto zaczyna wydobywać z siebie głośny alarm, przez co odstrasza złodzieja. CANLOCK Laweta. Ten model rozszerza funkcję Premium o dodatkowy czujnik przechyłu 3D oraz zmianę pozycji auta. To oznacza, że nasze auto jest chronione przed ewentualnym wjazdem nim na lawetę lub kradzieżą katalizatorów. W przypadku wykrycia nieautoryzowanego ruchu auto zacznie wyć oraz wydawać z siebie sygnał świetlny. I wisienka na torcie CANLOCK Pro. Jest to najbardziej zaawansowany system zabezpieczenia, który posiada w sobie wszystkie pozostałe funkcje, które wymieniliśmy wcześniej. Wersja Pro wzbogacona została o powiadomienie na telefon, namierzenie GPS oraz zdalne unieruchomienie naszego samochodu. CANLOCK to polski produkt najwyższej jakości, który jako jedyny najskuteczniej ochroni Twój samochód przed próbą kradzieży. Dzięki różnorodnym modelom możesz dobrać system skierowany idealnie pod Twoje potrzeby. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat produktu CANLOCK oraz jego rodzajów, zadzwoń do nas, a my odpowiemy na wszystkie Twoje pytania.